Let's get ready to rumble!
Wioletta Jankowska, Lokalne Radio OP Kędzierzyn-Koźle. Witam Państwa serdecznie z publicznego przedszkola nr 26, mieszczącego się w Kędzierzynie-Koźlu. Jest z nami pani dyrektor, pani Małgorzata Bandurska, której chcielibyśmy dzisiaj zadać kilka istotnych pytań. Pani dyrektor, dlaczego hasło optymizm jest tak ważne w pracy w przedszkolu i czy pozwala ono rozwijać fantazję i kreatywność wśród dzieci?
Witam serdecznie w przedszkolu, tak jak powiedziała pani redaktor, w przedszkolu 26. Chciałam powiedzieć, że nasze przedszkole od kilku lat uczestniczy w ogólnopolskim programie Optymistyczne Przedszkole autorstwa Mireli Nawrot i pani Dzierzgowskiej. Nasze przedszkole dlatego uczestniczy w tym programie, bo dla nas optymizm jest bardzo cenną cechą. Optymista to jest osoba, która nie poddaje się trudnościom, która radzi sobie w trudnych sytuacjach. Optymista to człowiek, który wie, co to jest dobroć, który wie, co to jest miłość, radość, szczęście. I nasze dzieci mają tu możliwość w naszym przedszkolu realizowania projektu z Optymistycznego Przedszkola poprzez różnego rodzaju działania. W naszym przedszkolu dzieci mają możliwość rozwijania kreatywności i fantazji.
Dziękujemy bardzo za tak wyczerpującą odpowiedź.
A ja zapraszam do naszych sal.
Ernest żółwiowanie, tak?
Ja też mam.
I do magnesu, tak?
Ja też mam.
Daniel, ale nie przeszkadzam, jak ktoś mówi. Daniel, a co ty lubisz z babcią swoją robić?
Lubię z moim dziadkiem
A z dziadkiem lubisz, tak?
łowić ryby.
To Daniel z dziadkiem łowi ryby, super. Dominiczku, a co ty lubisz z babcią robić?
Bawić w klockowe Lego przygoda Star Wars.
Ale bardzo dużo.
Pięknie. Madziu, a ty co lubisz robić z dziadkiem i z babcią?
Ja lubię z dziadkiem łowić ryby we lato.
No to już mamy dwoje dzieci, które łowią ryby z dziadkiem. Dawid, a co ty lubisz robić z dziadkiem?
Ja lubię z babcią robić klocki Lego Star Wars.
Że musimy być miły dla naszych kolegów i dla naszych koleżanek.
Bardzo dobrze.
Być dobre dla babci i dla dziadka. Dać dziadkowi poczytać gazetę. Jeszcze dać mamusi pooglądać telewizję.
Now where is zoo? Dominik, zoo.
Zoo.
Yes.
Very good. Clap your hands. Who know where is fire station? Milo. Excellent. Clap your hands. Everyone, the children on the bus go ringo, ringo, ringo. The children on the bus go ringo, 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 all day long.
Optymista.
Ten, co pomaga ludziom i jest miły dla kogoś i pomaga i lubi swoich kolegów albo koleżanek. I jeszcze jak ktoś upadł, to pomoże.
Fajnie się bawi, uśmiechnięty jest zawsze i ma przyjaciół.
Czyli
No.
I
Nie, a popatrzcie, żeby wam pokazać, że naprawdę jest z cebulki, nie fiolet. Fioletowy jest, ale nie jest fiołkiem. Popatrzcie, jest cebulka.
Tak.
Każdy sobie po kolei zobaczy.
A mi czemu taka mała? Nie gorzonkiem.
Korzonek jest po to, żeby zakorzenił się nam w ziemi, tak? Czyli trzymaj korzonkiem w dół. Dobrze?
Już.
Dobrze. Bartuś, chodź. Mhm. Trzymaj, Bartuś. Zrób dziurkę. Dobra. No ale nie koło tej, popatrz, musi mieć miejsce. I wsadź.
To może kwiatek wyrośnie.
Może kwiatek, cebulkę osobno, tak? Dobra. Daj teraz Karolince, niech drugą już podleje, żeby każdy podlał jedną cebulkę. A wy tutaj, proszę, Julia.
Ja dwa podlałem.
Zauważyłam, ale to nic. Dobra, Aneska, weź konewkę. Julcia, zaczynaj od pierwszej.
To lej.
Mhm.
Piorek.
Cebulka.
A co trzeba zrobić z tą cebulką, żeby ten szczypior wyrósł?
Podlać. Podlać, dać ziemię i zasadzić.
Mhm. A co jest potrzebne roślinkom do życia?
Woda. Woda. Słońce. Jest ta donica.
Bardzo dobrze. Przyrodnik.
Ja wiem. Ktoś, kto lubi przyrodę. Ktoś, kto coś zna.
Taki pan, który się interesuje przyrodą i w lesie podróżuje i tam nocuje. I zabije niektóre zwierzaki, żeby mieć przeżyć.
Tak, Radek jeszcze maluje. Zapraszam Marcela i Igora. Proszę bardzo.
Chcę wypukać.
Ale ładnie sobie polatać wodą.
Złapać Już wam daję.
Nie. Śnieg i bałwany można lepić.
No śniegu.
No pewnie. I kostki lodu są. Tak. I nawet można robić zamek z
Kuli.
Tego też nie słucham, idę. I lód jest że można się poślizgnąć. I można nadepnąć nawet lód. Ale już muszę iść. Bo jeszcze nie dokończyłem nocy. To jest rękawiczki.
I co jeszcze?
Stali.
A czemu musimy ubierać się ciepło zimą?
Tak. Jeszcze kurtkę.
Dlaczego jeszcze?
Czapkę. Kurtkę.
A po co zakłada się szalik?
Żeby nie było zimno w płucach.
A co to jest instrument?
Instrument do grania.
To na tym się dogra.
I co jeszcze można robić na instrumencie?
Można
A jakie instrumenty znacie?
A ja tamburyno.
gitarę.
Ja znam tamburyno też.
A ja gitarę. A ja mam flet.
A jak wygląda flet?
A mam gitarę.
O taki długi. Kupiłem go na Wysokiej Górze razem z mamą i z tatą, ale babci nie było potem, bo była gdzieś indziej.
Wszystkie dzieci nasze są. Basia, Michael, Zosia, John, na serca dwie mają swój dom. Uchyl im serce, a drzwi. Wszystkie dzieci nasze są. Borys, Wojtek, Marysia, Tom. Niech małe sny spełnią się dziś. Wyśpiewaj marzenia, a świat będzie nasz.